To już się nagrywa? Siemano. Dzisiaj idziemy do Kamila. Gdzie moje są kluczyki? Tak, zobaczymy, co on robi. Jest godzina piętnasta dziewięć, środa, dwudziesty siódmy. Więc zaczynamy, jedziemy. Zobaczymy, czy odpali mój golfik. Okej, jedziemy. Widzimy się u niego. Tum, tum, tum. Równo pięćdziesiąt złotych. Tankujemy. Mm, zaraz mi ten aparat spadnie. Dobra, widzimy się u niego. Elo. Ziomy. Bang. Kamill! Otwieraj. Chodź, mam coś dla ciebie.
Co masz?
Coś mam dla ciebie.
<laughs> Kurde!
Siema.
Uwaga, uwaga.
Cześć byś dał, nie?
A, czekaj, jak się tutaj witam o...
Siemano. Nie, chodź no, mam coś dla ciebie.
Ale, ale o co ci chodzi?
To, no to zobaczysz, chodź, zakładaj buty. Ho. Niespodziankę mam dla ciebie.
Co to jest?
Pre... Nie, nie ma nikogo.
Tak?
Prezent ci zrobiłem. Ho.
Tak, idzie za mną, to dobra. Mam tylko Fender.
Masz, otwieraj z tyłu, patrz. No.
<laughs> Ty nie.
<laughs> No bierz ją.
Co, dynię mam brać?
No, wszystkiego najlepszego. <laughs> No bierz, dasz radę?
<laughs> Dziękuję.
Ona trochę sporo waży.
Ale co, na pole to trzeba brać?
Co?
Na pole?
Nie na pole, dla twojej mamy.
Dla mojej mamy?
Dla twojej mamy.
Prezent?
Nie. Nie.
Co?
Moja mama dla twojej mamy daje.
A, to dziękuję.
A. Ale beka, nie? Złożyło się, że dzisiaj nie miałem ci zawieźć. Otworzyć ci?
A tam zamknąłem na klucz.
Co, gdzie masz klucz?
Czekaj.
To połóż tu.
Ale dynię dali. O ten.
Który?
Nie, jest ręka.
Będzie zupę gotową.
Zupa z dyni.
Co, pokój posprzątałeś dom?
No to nie, ale w domu sprzątałem z, z grubsza.
Dobra.
Kamill, gdzie dzwonisz?
Do mamy.
Pff, po co? Czekaj, trzeba przeskoczyć.
Mamo, jak coś ten. Poszedłem z Kubą i zdjęcie robimy, ale ten, klucze zostawiłem w tam. I że dynię Kuba przywiózł. Gdzie jest? <laughs>
Nagrywam.
To już nie będę tatku.
Jep, jep, jep.
Ale jak...
Trzymaj. O tak, trochę ciężkie to, no.
Jak... No. Jak się mam nie nagrywać, no to lepiej nie, o tak sobie przejść po tym.
Dzwoni ktoś? Nie. Nie, powiedziałem, że ten. Powiedziałem, nie nagrywaj?
A ja wiem.
Kurde, ktoś dzwoni, czekaj.
Mama.
siedem dziewięć siedem.
To ona.
Mama?
No.
Wezmę na głos, czy nie?
To daj. Halo?
Ile to... Kamill, słuchaj.
No.
Co?
Nie chce mi się wracać po klucze.
No nie, to moim zdaniem też jest to bez sensu. O!
Dobra, trzymaj i odwróć sobie na tego. Żebyś, wiesz, pod...
Okej.
masz podgląd?
Spoko.
Masz.
Mam. Nagrało się to.
Ale to wiesz, są cięcia w Sony. Znaczy, czy tam wadowe, czy tam w czymś.
W którą stronę idziemy?
Tak o, tam.
Tam? Gdzie tam?
O tam pójdziemy. Potem pójdziemy tam.
No.
Tam, pójść tam coś jest.
No. Kamill, pamiętasz, co mi obiecałeś dzisiaj?
No to dzisiaj i jutro wleci. Albo dzisiaj.
Co, wy, co wyleci?
No na kanał mój.
Czy wleci?
No wleci, filmik wleci.
Jej. No.
Poradnik, jak zwiększyć obecny.
Tutaj wyskoczy subskrybuj R K P L. Czemu nie?
Łapki w dół.
Boisz się? Cykać się?
Może być.
Żartuję, nie lajkujcie. Nie dawajcie sensu. Patrz, wrony! Zajebisty masz tu polne. Patrz, Idziemy po lesie. Może grzyby znajdziemy.
Od czwartej ra- nad ranem na grzybach jesteśmy.
Czekaj, chodź tu, żeby było ciebie widać. Wiesz co, tutaj będzie nas dobrze będzie słychać.
Idę, idę. Napierdzielam. Bo tutaj wiatru praktycznie nie ma.
No, zdro... O kurde. <laughs> Zaczepiłem.
Siemanko, witam was w moim lesie.
To nie jest, to nie jest chwila.
Żartowałem, to nie jest mój las.
No właśnie. Ale kurde, fajnie tu jest.
No.
Idziemy tam? Pik. Robimy tu stopa?
Co robimy?
Stopa. Stop.
No dobra, go stop.
Ale nie ma gdzie usiąść. Kamill, jak się czujesz sterując dronem?
Bardzo fajnie jest. Polecam.
Nie wleć w linię.
Eee. Wiem.
Możesz rozładować go jak chcesz. Pobaw się.
Ile mam do baterii?
Masz tam i, i masz czasu.
O sześćdziesiąt dziewięć.
Tam jest na górze czternaście minut latania.
Teraz to nawet na auto wracania by.
<gasps> Nie zrobiłem tego. Dobrze mi się przypomniało. Dawaj. E, wszystko tam zabraliśmy?
Zakończenie.
Chyba tak.
Masz aparat.
Mam.
Po, ten, zobacz, czy masz najważniejsze rzeczy. Aparat, dron, rzecz.
Kamill steruje dronem. Jak ci wychodzi? Powiedz mi szczerze.
Mm, tak, to jest łatwe.
Łatwe?
Bardzo łatwe, chyba.
Zrobimy teraz ujęcie.